Elon Musk powoli wycofuje się z bycia niestety niepochlebną twarzą zmian, które chciał wprowadzić bardzo szybko i bardzo widowiskowo. Nie kto inny jak Donald Trump. Elon Musk powoli rezygnuje z bycia szefem zespołu Doge. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym kanale jak zawsze znajdziesz politykę bez cenzury, a także dużo ciekawostek z kraju i ze świata. Więc jeżeli Cię te rzeczy interesują, nie zapomnij zaobserwować tego kanału, bo już jutro, tak jak powiedziałem, polityka bez cenzury. Elon Musk ogłasza wielki sukces. Zaoszczędził trylion dolarów. Prawda jest taka, że analitycy, jak i sam Elon Musk w swoim raporcie pokazują, że zaoszczędził może 300 milionów dolarów przez swoje działania. A dlaczego Elon Musk nagle się wycofuje z całej tej populistyczno-prawicowej paplaniny? No cóż, kolejne kraje wchodzą w oś przeciwko firmom Elona Muska. Po pierwsze, Kanada powiedziała, że rezygnuje ze Starlinków. Po drugie, Kanada powiedziała, że nie będzie subsydiowała samochodów Tesla. Po trzecie, Europa wychodzi ze Starlinków. Wielka Brytania, Włochy, Polska się zastanawia nad tym. Co więcej, są przebąkiwania, że fabryki Elona Muska, które jest jedna pod Berlinem, a kolejne dwie były planowane, nie będą dostawały dofinansowania unijnego ze względu na ETS-y. To powoduje, że tylko Elon Musk przez to, co odpieprza jako twarz zmian Donalda Trumpa, stracił ponad 200 miliardów dolarów w ciągu jednego kwartału, stając się tym samym nowym rekordzistą świata i posiadaczem tytułu rekordu Guinnessa człowieka, który najwięcej na świecie stracił w ciągu jednego miesiąca pieniędzy. Idąc dalej, Tesla, SpaceX oraz inne firmy Elona Muska doznają naprawdę potężnego szoku finansowego.